Wyspecjalizowany zespół to osoby składające się oczywiście z chirurga, anestezjologa, pielęgniarek, dietetyka, psychologa i fizjoterapeuty, którzy pracują od wielu lat z osobami chorującymi na otyłość i mają doświadczenie w tym, jak z nimi rozmawiać, jak je wspierać i jak pokazywać im kierunek, w którym powinni podążać. Dlatego raczej zalecam wybieranie takich ośrodków, gdzie wiemy, że mają bardzo duże doświadczenie. To nie może być tak, że pacjent wychodzi ze szpitala i jest pozostawiony sam sobie. To nigdy nie dzieje się tak, że pacjent jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki schudnie i to utrzyma, ponieważ jak sama sytuacja covidowa nam pokazała, są rzeczy, których my nie jesteśmy w stanie zaplanować, rzeczy, które pojawiają się nagle, które są dla nas bardzo stresujące i wtedy też mogą się pojawić takie stare nawyki, o których zapomnieliśmy, czyli na przykład podjadanie, picie słodkich napojów. I to wszystko może wpłynąć na to, że może dochodzić do tak zwanego efektu jojo, a tak naprawdę do nawrotu choroby otyłościowej.